Bartłomiej Wołoszyn, Asseco Arka Gdynia. Za nami spotkanie, no właśnie, bardzo ważne, derby Trójmiasta, mecz niezwykle prestiżowy. Gratulacje, zwycięstwo 86-79, spotkanie wygrane przez Was, 2 punkty lecą do Gdyni. No i teraz na spokojnie, jakbyś mógł ocenić to spotkanie z Treflem Sopot?
Przede wszystkim myślę, że spotkanie na dobrym, wysokim poziomie. Spotkały się dwa zespoły, które walczą o rozstawienie przed playoffami. Myślę, że to w kontekście playoffów było dosyć ważne spotkanie. Myślę też, że mogło się podobać publiczności. Fajnie, że takie mecze są w Elgo Arenie rozgrywane. Fajnie, że naprawdę dużo kibiców i z Gdyni, i z Sopotu, ponieważ te mecze są przede wszystkim dla kibiców.
No właśnie, patrząc po pierwszej połowie tego meczu prowadziliście 14 punktami, no było to dość wysokie prowadzenie. Co się w sumie stało w tej kwarcie numer 3, gdzie tak naprawdę drużyna z Sopotu dogoniła was na jedno oczko? No i ta czwarta kwarta w sumie już była taką walką punkt za punkt, pełną zaciętości i tych nerwów.
No to jest dzisiejsza koszykówka. Dzisiejszą koszykówkę gra się falami. Naprawdę pierwsza połowa była super w naszym wykonaniu. Robiliśmy to, co przez ten ostatni tydzień przygotowywaliśmy się. Niczym nas praktycznie zespół Trefla nie zaskoczył. Byliśmy agresywni, ale każdy ma swoje założenia w trakcie przerwy i myślę, że trener Stefański też tam zmienił jakieś część rzeczy. Przede wszystkim wyszli mocniej, agresywniej na nas. Może nas to nie zaskoczyło, no ale przez to poszły dwie, trzy kontry szybkie, poczuli się, trafili 2-3 rzuty. Mówię, taka jest koszykówka. Na szczęście opanowaliśmy tą gorszą nasz etap i w tej czwartej kwarcie, tak mi się wydaje, dzięki trenerowi, dzięki jemu uwagom zwyciężyliśmy.
Kluczem do wygranej dzisiaj co mogło być? Patrząc z perspektywy tutaj boiska, świetną robotę robili z dystansu Josh Bostic i Krzysztof Szubarga. Twoim zdaniem, co jeszcze mogło wpłynąć na waszą wygraną?
No, graliśmy dzisiaj jako zespół. Na pewno i Josh, i przede wszystkim Szubi w pierwszej połowie mieli naprawdę dobrą skuteczność. W tej drugiej nie wpadło tyle rzutów, ile tam w pierwszej połowie, no ale to jest gra zespołowa. Ważne osobiste miał Devonte. Bardzo fajną zmianę pod koniec zawodnik, który wcześniej w tamtym roku grał Green, zrobił akcję taką kluczową dla tego spotkania. Mówię, zespołowość, ponieważ koszykówka to jest team, zespołowy sport.
Na trybunach było dzisiaj mnóstwo kibiców z Gdyni. No właśnie, graliście tak naprawdę na wyjeździe, ale patrząc z tego, jak to wyglądało na hali, można powiedzieć, że graliście jakby u siebie w Gdyni.
No naprawdę, trzeba tutaj ukłon, niski, bardzo niski ukłon w stronę przede wszystkim klubu kibica, który przyjechał bardzo licznie. Cieszymy się, ponieważ gramy przede wszystkim dla kibiców. Jeżeli oni są, czujemy ich wsparcie, tak samo lepiej się gra. Czy gramy u siebie, czy na wyjeździe, jeżeli czujemy wsparcie z trybun, wtedy wiemy, po co gramy.
Pytanie odnośnie waszego dzisiejszego rywala. Natomiast czego się spodziewaliście po drużynie Trefla Sopot? Czy może oni wam czegoś wam zaskoczyli w jakimś elemencie?
Raczej nie, raczej nie. Przygotowywaliśmy się naprawdę solidnie przez ten cały tydzień. Już nie gramy w europejskich pucharach, dlatego możemy się skupić na ten jeden mecz w tygodniu. Solidnie przepracowaliśmy te kilka dni, odrobiliśmy pracę domową i naprawdę wszystkie zagrywki, które grali, wszystkie ich opcje, naprawdę wiadomo, że to jest zespół, który ciągnie mocno kontrę. W tej kontrze parę razy otworzyli, trafili, otworzyli się, ale myślę, że niczym nas nie zaskoczyli.
Można powiedzieć, że dzisiaj Gdynia ma powody do świętowania, bo nie dość, że wy pokazaliście tutaj w Trójmieście, kto obecnie rządzi w koszykówce, to jeszcze koszykarki Arki Gdynia zdobyły Puchar Polski. No właśnie, można powiedzieć, że Trójmiasto stoi gdyńską siatkówką.
No tak, kiedyś tak było, że Gdynia była jakby stolicą koszykówki, tak się mówiło, ponieważ i Lotos Gdynia była wielokrotnym mistrzem Polski i Asseco było wielokrotnym mistrzem Polski. Teraz tak troszeczkę ta koszykówka się rozlała po całej Polsce, ale fajna, fajna informacja, że dziewczyny wygrały, gratuluję z tego miejsca. My przed sobą też mamy Puchar Polski, też chcemy przynajmniej dorównać dziewczynom.
Patrząc, no właśnie teraz najbliższe spotkanie gracie z drużyną GTK Gliwice. Czego w sumie spodziewacie się po swoim najbliższym rywalu, patrząc z perspektywy też tabeli?
No wiadomo, każdy mecz jest inny. Teraz cieszymy się, że wygraliśmy na trudnym terenie, ponieważ Trefl pokazuje w przeciągu całego sezonu, że są zespołem, który mogą wygrywać i wygrali we Włocławku i u siebie naprawdę kilka zwycięstw mieli, dlatego są praktycznie równo z nami. Teraz przez to zwycięstwo ich wyprzedziliśmy. My przegraliśmy tydzień temu, dlatego chcieliśmy się zrewanżować kibicom, którzy dzisiaj też przyszli. Mamy tak samo, wracając do GTK, mamy z nimi porachunki, ponieważ w trakcie początku sezonu, jak byliśmy między meczami pucharów, europejskich pucharów, między wyjazdami, mieliśmy ich u siebie. Nie można powiedzieć, że zlekceważyliśmy, ale graliśmy chyba najgorszy mecz w tym sezonie. Przegraliśmy i jedziemy tam po prostu po zwycięstwo.
I ostatnie już pytanie kończąc, mówiłeś właśnie, że odpadliście z europejskich pucharów. Twoim zdaniem jest taki może lekki niesmak po tym, że w sumie Arka tak szybko się pożegnała z europejskimi pucharami, czy jesteście ogólnie zadowoleni ze swojej gry w tym turnieju?
No, w tamtym sezonie Arka miała jedno zwycięstwo w tych pucharach. W tym roku wygraliśmy trzy, w tym trzy na wyjeździe. Naprawdę była to fajna przygoda. Wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia i mieliśmy szansę praktycznie do ostatniego meczu, żeby ten awans był na naszą korzyść. Niestety tak się nie udało, ale możemy patrzeć wysoko, mieć wysoko podniesioną głowę, ponieważ pokazaliśmy się w Europie, pokazaliśmy, że polska koszykówka odradza się i może rywalizować z każdym zespołem w Europie.